Czy zastanawiałeś się kiedyś, co dzieje się z twoim ciałem po śmierci? Jako chrześcijanie wierzymy w nadzieję zmartwychwstania, ale jak nasz wybór dotyczący postępowania ze szczątkami ma się do tej wiary? W świecie, w którym kremacja staje się coraz bardziej popularna, wielu chrześcijan staje przed głębokimi pytaniami. Czy kremacja jest grzechem? Czy to przeszkadza w zmartwychwstaniu ciała? Co naprawdę Biblia mówi na temat tej praktyki? Dzisiaj przyjrzymy się kremacji z perspektywy biblijnej i etycznej, badając kluczowe fragmenty Pisma Świętego, praktyki historyczne i refleksje teologiczne, aby lepiej zrozumieć, jak ten wybór wpisuje się w nasze chrześcijańskie życie. Niezależnie od tego, czy zastanawiasz się nad kremacją dla siebie lub bliskiej ci osoby, czy po prostu ciekawi cię jej zgodność z wierzeniami chrześcijańskimi, ta dyskusja jest dla ciebie. Zanim zaczniemy, zapraszam, subskrybujesz do tego kanału. Subskrybując, jako pierwszy będziesz mieć dostęp do filmów takich jak ten, które poprowadzą cię na twojej drodze wiary. Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby zawsze być na bieżąco. Wzrost popularności kremacji. W ostatnich dziesięcioleciach kremacja odnotowała znaczny wzrost popularności na całym świecie. W Stanach Zjednoczonych ponad połowa populacji decyduje się obecnie na kremację zamiast tradycyjnego pochówku, a odsetek ten ma wzrosnąć do dwa tysiące trzydziestego roku. Dlaczego następuje ta zmiana? Względy finansowe. Kremacja jest często postrzegana jako opcja tańsza w porównaniu do tradycyjnego pochówku, co wiąże się ze znacznymi kosztami, takimi jak trudnice, miejsca na zawsze, balsamowanie, pomniki pogrzebowe. Dla rodzin borykających się z ograniczeniami finansowymi, kremacja jest znaczącym, ale ekonomicznym sposobem na uhonorowanie bliskich. Dbaj o środowisko. Tradycyjne pochówki wymagają ziemi i materiałów, takich jak metalowe trumny i betonowe sklepienia, które nie ulegają biodegradacji. Ponadto chemikalia stosowane podczas balsamowania mogą stwarzać ryzyko dla środowiska. Chociaż spalanie nie jest całkowicie pozbawione wpływu na środowisko, jest postrzegane jako sposób na zmniejszenie śladu ekologicznego. Komfort, logistyka. Kremacja zapewnia elastyczność, zwłaszcza rodzinom rozproszonym w różnych miastach lub krajach. Prochy można łatwo transportować, rozrzucać lub przechowywać, co daje rodzinom możliwość uhonorowania bliskich w zależności od okoliczności. Kremacja w Biblii.
Czy kulturowa akceptacja kremacji jest zgodna z zasadami biblijnymi? Kremacja polega na spopieleniu ciała ludzkiego na popiół pod wpływem wysokiej temperatury. Z kolei tradycyjny pochówek chrześcijański symbolizuje frazę „Z prochu jesteś i w proch się obrócisz”. Rodzaju trzy dziewiętnaście. Pochówek odzwierciedla połączenie z ziemią i odzwierciedla chrześcijańską wiarę w zmartwychwstanie ciała. Kontekst biblijny. Biblia nie nakazuje wyraźnie ani nie zabrania kremacji, ale palenie ciał jest często kojarzone w Piśmie Świętym z sądem lub karą. Na przykład Jozuego siedem dwadzieścia pięć. Ciało Achana zostało spalone w ramach kary za nieposłuszeństwo. Pierwszy Samuela trzydzieści jeden, jedenaście, trzynaście. Ciało króla Saula zostało spalone ze względów praktycznych, ale później pochowane, aby przywrócić mu godność. Przykłady te podkreślają, że palenie ciał nie było powszechną ani honorową praktyką w czasach biblijnych. Pochówek był standardem oznaczającym szacunek, nadzieję na zmartwychwstanie i świętość ciała. Etyczne spojrzenie na kremację. Etyk chrześcijański David Jones stawia trzy istotne pytania dotyczące oceny praktyk pochówku. Jakie standardy moralne mają zastosowanie? Biblia opisuje nasze ciała jako świątynię Ducha Świętego. Pierwsze Koryntian sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia. Tradycyjny pochówek odzwierciedlał szacunek dla ciała i naturalnego porządku Bożego. Jednakże kremacja, jeśli podchodzi się do niej z szacunkiem, może oddać cześć ciału, zwłaszcza w przypadkach, gdy pochówek jest praktyczny. Jaka metoda najlepiej ukazuje miłość do Boga i bliźniego? Praktyki pogrzebowe odgrywają kluczową rolę w procesie żałoby. Pochówek zapewnia rodzinom namacalną świętą przestrzeń, natomiast kremacja zapewnia elastyczność. Rodziny mogą tworzyć znaczące rytuały, takie jak rozsypywanie prochów lub trzymanie ich w miejscach pamięci. Kremacja to decyzja głęboko osobista. Chociaż Biblia podkreśla świętość ciała i nadzieję zmartwychwstania, nie zabrania wyraźnie kremacji. Zachęca się chrześcijan, aby z modlitwą rozważyli swoje wybory i upewnili się, że odzwierciedlają one wiarę, miłość i szacunek dla Bożego stworzenia.
Należy dokładnie rozważyć pochówek i kremację. Aż tak bardzo pogrzeb, jak również spopielanie wykonane ostrożnie, mogą w wyjątkowy sposób ułatwić leczenie i zapamiętywanie. Najważniejsze jest zapewnienie pocieszenia osobom pogrążonym w żałobie i uhonorowanie dziedzictwa zmarłej osoby w sposób odzwierciedlający miłość i szacunek. trzy. Która metoda przynosi więcej chwały Bogu? W swej istocie głównym celem każdej praktyki pogrzebowej jest uwielbienie Boga. Sposób, w jaki decydujemy się na zagospodarowanie szczątków naszych bliskich, jest nie tylko decyzją praktyczną, ale także odzwierciedleniem naszej wiary i wartości. Zarówno pochówek, jak i kremacja, jeśli zostaną przeprowadzone z szacunkiem i w sposób zamierzony, mogą oddać cześć Bogu i świadczyć o naszych przekonaniach. Pogrzeb. Tradycyjnie pochówek symbolizuje świętość życia i nadzieję zmartwychwstania, odzwierciedlając biblijną obietnicę, że ciało, choć ulegające zniszczeniu, pewnego dnia zostanie wskrzeszone nieśmiertelnie przez Chrystusa. Pogrzeb jest wyrazem głębokiego szacunku dla Bożego stworzenia, gdy ciało z miłością powraca na ziemię w oczekiwaniu na wieczną przemianę. Kremacja. Kremacja, choć różni się pod względem metody, może również przynieść chwałę Bogu, jeśli zostanie wykonana z ostrożnością i szacunkiem. W sytuacjach, gdy ograniczenia finansowe, względy środowiskowe lub potrzeby praktyczne utrudniają pochówek, kremacja może odzwierciedlać te same zasady szacunku, wiary i nadziei. Przemyślane rytuały, takie jak rozsypanie prochów w znaczącym miejscu lub godne zachowanie ich, umożliwiają oddanie czci zarówno Bogu, jak i zmarłemu. Ostatecznie sposób, w jaki postępujemy ze szczątkami, powinien odzwierciedlać naszą wiarę w świętość życia, naszą nadzieję w zmartwychwstanie i naszą ufność w wieczne obietnice Boga. Chociaż pochówek pozostaje tradycyjną praktyką chrześcijańską, Pismo Święte nie zabrania kremacji. Wybór między nimi jest wyborem osobistego sumienia, którego należy dokonać poprzez modlitwę i refleksję. Serce skupione na nadziei wiecznej.
Najważniejsze jest to, że nasz wybór odzwierciedla naszą wiarę, wysławia Boga i honoruje zarówno zmarłego, jak i pogrążoną w żałobie społeczność. Jako naśladowcy Chrystusa podejdźmy do tego tematu z łaską, mądrością i sercem skupionym na wiecznej nadziei, jaką mamy w Jezusie. Niezależnie od tego, czy wybierzemy pochówek, czy kremację, niech nasze czyny będą świadectwem mocy zmartwychwstania Chrystusa i Bożej miłości, która przewyższa nawet śmierć. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, jeśli ten film zapewnił Ci jasność i zrozumienie, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij go innym. Razem kontynuujmy zgłębianie Słowa Bożego i żyjmy w sposób, który go wysławia, nawet podczas podejmowania decyzji dotyczących ostatniego rozdziału życia. Niech Pan prowadzi Was w pokoju i zrozumieniu. Badanie zmartwychwstania i kremacji. Witamy w dzisiejszym filmie, w którym omówimy pytanie, które często pojawia się wśród wierzących, a nawet niewierzących. Co stanie się z osobami poddanymi kremacji w chwili zmartwychwstania? Czy Jezus wskrzesi skremowanych, kiedy powróci? Jest to temat budzący prawdziwą ciekawość i jest to zrozumiałe. Wielu z nas chce wiedzieć, jak zmartwychwstanie wpłynie na tych, którzy wybrali kremację lub którzy z różnych powodów zostali poddani kremacji. Kremacja i Biblia. Zacznijmy od uznania ważnej kwestii. Biblia nie podaje bezpośredniego nakazu ani konkretnych nauk na temat kremacji i pochówku. Nie ma wersetu, który wyraźnie stwierdzałby, czy chrześcijanie powinni wybierać kremację, czy nie. Nie ma też żadnego zakazu ani instrukcji przeciwko niej. Istnieją jednak wersety, które mogą pomóc w naszym zrozumieniu. Badając je, możemy uzyskać wgląd w to, co może spotkać osoby poddane kremacji, gdy Jezus powróci, aby doprowadzić nas do życia wiecznego. Wglądy z Pisma Świętego. Rodzaju trzy dziewiętnaście. Bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Werset ten zapewnia podstawowe zrozumienie naszych ciał fizycznych z perspektywy biblijnej. Według Pisma Świętego nasze ciała fizyczne powstały z prochu ziemi i po śmierci w naturalny sposób do niego powrócą.
Ten powrót do pyłu niekoniecznie odnosi się do konkretnej metody rozkładu. Może do tego dojść poprzez pochówek, kremację, a nawet działanie czasu. Ten werset z Księgi Rodzaju podkreśla głęboką prawdę. Zachowanie naszej fizycznej działalności nie jest ostatecznym celem. Chociaż nasze ciała są święte, nasza wieczna nadzieja leży w obietnicy zmartwychwstania i przemiany przez Chrystusa. Nasza przemijająca fizyczna egzystencja. Pismo opisuje nasze ciała jako świątynię Ducha Świętego, cenne dary od Boga, ale niewątpliwie przemijające. Odgrywają zasadniczą rolę na ziemi jako naczynia, w których mieszczą się nasze duchy, ale nie mają trwać wiecznie. Powstałe z pyłu ziemskiego, w końcu powrócą do pyłu. Cykl ten przypomina nam, że nasza tożsamość nie leży w naszej fizycznej formie, ale w znacznie głębszym i trwalszym aspekcie. Cykl od pyłu do pyłu. Księga Rodzaju przedstawia nam nasze ciała jako część stworzenia, dzielącą naturę fizyczną ze wszystkimi żywymi istotami. Jak wszystko, co rośnie i rozpada się, nasze ciała pewnego dnia powrócą na ziemię. Albo poprzez naturalny proces rozkładu, albo kremacji, nasze ciała kończą cykl, który odzwierciedla nasze ziemskie pochodzenie i naszą tymczasową podróż tutaj. To zrozumienie przenosi naszą uwagę z zachowania naszych ciał na obietnicę życia wiecznego. Tymczasowe statki z wieczną obietnicą. W całej historii kultury czciły i upamiętniały zmarłych na różne sposoby. Biblia nie zaleca żadnej konkretnej metody, takiej jak pochówek czy kremacja, ale podkreśla, że nasze ziemskie ciała są naczyniami tymczasowymi. Służą bezcennym celom, pozwalają nam kochać, pracować, tworzyć i doświadczać świata, ale nie definiują nas na wieczność. Boży plan umieszcza naszą istotę w duszy, a nie w ciele fizycznym. Nasza wieczna tożsamość leży w naszej relacji z Bogiem, która wykracza poza naszą ziemską formę. Obietnica zmartwychwstania zapewnia nas, że Bóg da nam nowe, uwielbione ciało, wolne od zepsucia i ograniczeń, przenosząc naszą nadzieję w stronę duchową, a nie fizyczną. Cud zmartwychwstania.
Zmartwychwstanie ukazuje nieograniczoną moc Boga. Pytania o to, jak Bóg przywróci ciała obrócone w proch i popiół, podkreślają Jego twórczy autorytet. Jeżeli Bóg mógł stworzyć życie z prochu, tak jak to zrobił z Adamem, może odnowić wszelkie szczątki, niezależnie od ich stanu. Moc ta zapewnia nas, że zmartwychwstanie nie zależy od stanu fizycznego naszych ziemskich szczątków, ale od wszechmocy Boga. Przemiana w uwielbione ciała. Paweł w pierwszym liście do Koryntian piętnaście, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć wyjaśnia zmartwychwstanie za pomocą metafory nasienia. Zasiewa się w hańbie, powstaje w chwale. Nasze ziemskie ciała są jak nasiona, z których wyrasta coś znacznie większego. Uwielbione ciało wolne od ziemskich ograniczeń. Podobnie zmartwychwstałe ciało Jezusa, rozpoznawalne, ale transcendentne, pokazuje, że zmartwychwstanie nie jest przywróceniem, ale przemianą. Praktyki kulturowe, pochówek i kremacja. W czasach biblijnych podstawową praktyką był pochówek, symbolizujący szacunek dla ciała i ewentualność zmartwychwstania. Chociaż Biblia kładzie nacisk na pochówek, nie potępia kremacji. Pismo Święte nie ogranicza Bożej zdolności do zmartwychwstania na podstawie stanu fizycznych szczątków, dając wierzącym swobodę wyboru między pochówkiem a kremacją. Dla niektórych pochówek symbolizuje oczekiwanie zmartwychwstania, podczas gdy inni uważają kremację za praktyczną i znaczącą. Niezależnie od metody obietnica zmartwychwstania pozostaje niezachwiana. Nasza wiara nie polega na zachowaniu naszych ciał, ale na odkupicielskiej mocy Boga. Wieczna nadzieja i tożsamość. Filipian trzy dwadzieścia jeden zapewnia nas, On przemieni ciało naszej pokory na ciało swojej chwały. Ta obietnica wynosi nas ponad troski ziemskiego upadku, dając nam nadzieję na chwalebne przyszłe życie. Zmartwychwstanie symbolizuje zwycięstwo Boga nad wszelkimi ograniczeniami, odsłaniając naszą wieczną tożsamość zakotwiczoną w Nim. Nasze ziemskie ciała są naczyniami tymczasowymi, podczas gdy nasza prawdziwa tożsamość leży w naszej wiecznej istocie. Obietnica zmartwychwstania daje nam pokój, uwalniając od ziemskich trosk związanych z pochówkiem czy kremacją. Niezależnie od tego, czy zostaniemy pochowani, czy obróceni w popiół, ufamy Bożej mocy, która przemieni nas w najpełniejszą wersję nas samych, gotową na życie wieczne z Nim. Rozważając tę obietnicę, pokładamy wiarę w Stwórcy, który ukształtował nas z prochu i który odnowi nas w chwale.
To zrozumienie zachęca nas do przyjęcia cudu zmartwychwstania z nadzieją, zawierzając się odwiecznemu planowi Boga. Pocieszenie i zapewnienie w biblijnych naukach o śmierci. Księga Daniela stanowi żywy przykład anielskiej ochrony w czasach zagrożenia. W Daniela sześć, dwadzieścia dwa Daniel opowiada, jak anioł zamknął paszczę lwom, ratując go przed nieuchronną śmiercią. Chociaż akcja tej historii rozgrywa się podczas ziemskiego życia Daniela, ilustruje większą rolę, jaką odgrywają aniołowie w zapewnianiu ochrony i wybawienia w czasach zagrożenia. Te przykłady zapewniają wierzących, że aniołowie aktywnie uczestniczą w planie Bożym, oferując pocieszenie i przewodnictwo w najbardziej krytycznych momentach życia, zwłaszcza gdy zbliża się śmierć. Dla tych, którzy są na krawędzi życia, świadomość, że anioły będą im towarzyszyć, zapewnia głębokie pocieszenie. Śmierć nie jest samotną wędrówką przez ciemność, ale przejściem oświetlonym obecnością posłańców Bożych. Ta anielska eskorta symbolizuje Bożą opiekę, miłość i ochronę, zapewniając zapowiedź wiecznego pokoju, który czeka wierzących w zaświatach. Boska pociecha w obliczu śmierci. Oprócz pocieszenia oferowanego przez aniołów, Biblia podkreśla obecność Boga w chwilach cierpienia, zwłaszcza w obliczu śmierci. Dobrze znany fragment to Psalm dwudziesty trzeci, cztery, gdzie Dawid pisze: Choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i laska mnie pocieszają. Werset ten bezpośrednio odnosi się do ludzkiego strachu i niepewności, zapewniając jednocześnie stałą obecność Boga. Obraz doliny cienia śmierci wywołuje strach, ale ufność Dawida w Boże prowadzenie i ochronę usuwa ten strach. Również Izajasza czterdzieści jeden dziesięć zapewnia wiernych: Nie bój się, bo jestem z tobą, nie lękaj się, bo jestem twoim Bogiem. Umocnię cię, pomogę ci i podeprę cię moją zwycięską prawicą. Obietnica ta przypomina nam, że obecność Boga jest stała i zapewnia siłę i odwagę, gdy wierzący zbliżają się do śmierci. Duch Święty, wieczny pocieszyciel.
Nowy Testament kontynuuje ten temat poprzez obietnicę Ducha Świętego. W Jana czternaście, szesnaście, siedemnaście Jezus mówi: Ja będę modlił się do Ojca, a On da wam innego pocieszyciela, który będzie z wami na wieki, Ducha Prawdy. Duch Święty zapewnia ciągłe przewodnictwo, pokój i pocieszenie, zapewniając wierzących, że nigdy nie będą sami. To zapewnienie jest szczególnie głębokie w czasach niepewności i strachu, dając nadzieję, gdy wierzący przechodzą do wieczności. Niebiańskie wizje. Spojrzenie w wieczność. Biblia opowiada o chwilach, kiedy wierzący przed śmiercią mieli niebiańskie wizje dające przedsmak chwały. W Dzieje Apostolskie siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć Szczepan, zanim został ukamienowany, widzi chwałę Boga i Jezusa siedzącego po prawicy Ojca. Wizja ta daje głębokie pocieszenie, potwierdzając rzeczywistość nieba i gotowość Chrystusa na przyjęcie wiernych. Podobnie Rodzaju dwadzieścia osiem dwanaście opisuje sen Jakuba o drabinie łączącej niebo z ziemią, symbolizującej ciągłe zaangażowanie Boga w życie wierzących. Wizje te potwierdzają intymne połączenie między ziemią a niebem, szczególnie podczas znaczących zmian, takich jak śmierć. Spokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Jedną z najbardziej niezwykłych obietnic biblijnych jest pokój Boży. Filipian cztery siedem stwierdza: A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ten pokój jest darem Boga, który zapewnia pokój nawet pośród cierpienia. Jezus wzmacnia tę myśl w Jana czternaście dwadzieścia siedem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie daję wam go tak, jak daje świat. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. Ten wieczny pokój usuwa strach i niepokój, dając wierzącym siłę i bezpieczeństwo w ostatnich chwilach. Pokuta i pojednanie. Biblia zachęca wierzących do refleksji, pokuty i szukania pojednania z Bogiem przed śmiercią. Historia złodzieja na krzyżu z Łuka dwa trzy czterdzieści trzy jest mocnym przykładem. Mimo swojej nikczemności złodziej wraca do Jezusa, a Jezus mu odpowiada: Zaprawdę powiadam wam, dzisiaj będziecie ze mną w niebie. Podkreśla to nieskończone miłosierdzie Boga i pewność przebaczenia dla tych, którzy szczerze pokutują, nawet w ostatnich chwilach życia.
Nadzieja zmartwychwstania. Centralnym elementem wiary chrześcijańskiej jest nadzieja zmartwychwstania, oparty na zwycięstwie Jezusa Chrystusa nad śmiercią. W Jana jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć Jezus obiecuje: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Paweł rozwija tę myśl w pierwszym Koryntian piętnaście, opisujący przemianę ciał śmiertelnych w ciała nieśmiertelne. Ta pewność życia wiecznego zamienia śmierć w bramę do chwalebnej przyszłości bez cierpienia. Biblia zapewnia głębokie pocieszenie, nadzieję i zapewnienie wierzącym w obliczu śmierci. Od anielskiej ochrony i boskiego pocieszenia po Boży pokój i obietnicę zmartwychwstania, nauki te zapewniają wierzących, że śmierć nie jest końcem, ale przejściem do życia wiecznego. Wierzący mogą wyruszyć w tę podróż z wiarą i nadzieją, pewni wiecznych obietnic Bożych. Jeśli uważasz, że ten tekst był pomocny i inspirujący, polub, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści wzmacniających wiarę. Podążajmy razem w wierze, zachęcając się nawzajem nadzieją, która wypływa z zaufania wiecznym obietnicom Boga. Niech Cię Bóg błogosławi.